Bo to pytanie nawet sobie zanotowałem. Jaki jest mój stosunek do filozofii Nietzschego? Niewątpliwie był to jeden z wielkich myślicieli dziewiętnastego wieku. Mój nauczyciel w zakresie socjologii, niezapomniany profesor Tadeusz Czurkiewicz, był jego wielkim entuzjastą. Ja nie jestem jego szczególnym entuzjastą. U niego są pewne bardzo błyskotliwe spostrzeżenia, ale cała jego krytyka chrześcijaństwa, która jest bardzo istotnym elementem jego filozofii, jest chybiona. On uważał, że chrześcijaństwo to jest część wielkiego ruchu miernoty, która wytwarza pewną ideologię równościową, która ma spętać te jednostki wybitne. Otóż i on to przypisuje chrześcijaństwu, taką intencję. To mi się wydaje u niego całkowicie chybione i o tym można by jeszcze też dużo mówić. Nietzsche został wylansowany przez tak zwanych postmodernistów, bo oni są irracjonaliści, a on też jest przedstawicielem takiej filozofii irracjonalnej, przewagi biologii nad rozumem i dlatego o nim dużo się mówi. Ale jak powiadam, jego filozofia jest, cała ta jego koncepcja nadczłowieka, który tam ma powstać na gruzach tej cywilizacji chrześcijańskiej, jego, cywiliza- jego filozofia jest chybiona. To, że się tam Trzecia Rzesza na niego powoływała, to mniejsze, ale destrukcyjna treść tej filozofii objawiła się dopiero w naszych czasach, właśnie w tym postmodernistycznym jej propagowaniu.
Co ja sądzę o filozofii Heideggera? Martin Heidegger, rówieśnik mniej więcej, chyba nawet dokładnie, osiemdziesiąty dziewiąty bodajże rocznik był, tak samo jak Wittgenstein, rówieśnik Wittgensteina. Jest jednym z najgłośniejszych filozofów dwudziestego wieku. Miał wielkich entuzjastów w Polsce, jak na przykład ksiądz Tischner, cieszący się u nas tak niezasłużoną sławą. Ktoś powiedział o Heideggerze tak. U Heideggera słowa są bardziej oryginalne niż myśli. I ja myślę, że to jest prawda. Od niego wiedzie się charakterystyczny właśnie dla owego postmodernizmu namaszczony ton w filozofii, właśnie charakterystyczny dla filozofii irracjonalnej. Heidegger przemawia tymi właśnie oryginalnymi słowami, bo co do ich oryginalności nie kwestionuję. U niego inwencja językowa była duża w jego niemczyźnie, ale to trzeba go po niemiecku czytać, w polszczyźnie to nie jest tak zauważalne. Otóż w tych rzeczywiście oryginalnie dobieranych słowach brzmi jakiś ton proroczy i gdy się go czyta, jak słyszałem, jego słuchacze mieli jeszcze bardziej takie wrażenie, że Heidegger prawi, prawi i tak się zbliża do momentu, kiedy odsłoni się nam jakaś wielka prawda. I ona się nigdy nie odsłania. Mamy stale tylko wrażenie, że już tuż, tuż do niej dochodzimy i jak już jesteśmy, niby teraz jeszcze tylko będzie krok, tego kroku się nie robi, unik. W sumie myślę, że to był jeden z wielkich filozoficznych blagierów. Nietzsche nie był blagier, ale Heidegger był. Ktoś pyta, jaka jest zasada praw człowieka? Skąd one się brały? One są wynikiem pewnej ewolucji.
Pewne prawa ludzkie, prawa były kiedyś traktowane jako pochodzące od Boga, od siły wyższej, że miłuj bliźniego swego jak siebie samego, powiedzmy coś takiego, że jest pewna instancja, która takie prawa nadaje czy narzuca nam. Bo prawo jest zawsze stosunkiem dwustronnym. Prawo w sensie jakieś uprawnienia, bo te prawa to mają być jakieś uprawnienia, które, które, które nam są nadawane. Jest ktoś, kto jest podmiotem tych uprawnień, to znaczy, któremu te prawa przysługują, ale jest też ktoś inny, na kim spoczywa wtedy obowiązek, żeby te prawa mu zagwarantować, że one faktycznie będą realizowane. Otóż w tym dawnym poglądzie na świat, jeżeli jakieś nieliczne, ale jakieś uprawnienia były człowiekowi przypisywane, to przypisywane mu były przez instancję boską. To kto gwarantuje, że te prawa będą faktycznie egzekwowane? Bóg gwarantuje. Bóg znikł. W nowoczesnym poglądzie na świat nie ma Boga i na miejsce, na miejsce osoby boskiej wymyślono coś innego, mianowicie przyrodzoną godność ludzką, że jest coś takiego jak przyrodzona godność ludzka, tak jak mamy na przykład przyrodzoną odporność na, na choroby pewne, bo tam są takie przeciwciała, tak jacyś mędrcy zbadali, że jest jakaś przyrodzona godność ludzka. To jest pierwszy w ogóle artykuł tej y, Karty Praw Człowieka, którą tam ci mędrcy z Brukseli ogłosili. I z tej przyrodzonej godności człowieka płyną najrozmaitsze jego uprawnienia, na przykład do godnego, jak to sobie ludzie dzisiaj wyobrażają, do godnego uposażenia. Wszystko to są tylko ludzkie wymysły naturalnie i Jeden z elementów dzisiejszej propagandy, to znaczy prawa. Na pytanie tego słuchacza moja krótka odpowiedź jest krótko taka. Ja, na jakiej zasadzie prawa człowieka są oparte, tak zwane dzisiaj prawa człowieka są oparte dzisiaj, bo nie mówię o tych, które były oparte, o których się mówiło, że są oparte na prawie Bożym. Moja odpowiedź na to pytanie, na jakiej zasadzie te prawa są oparte, jest krótka. Na zasadzie ludzkiego wymysłu propagandowo bardzo użytecznego. Żebym uściślił. Nie wierzę w żadne przyrodzone prawa człowieka. Jakie wykryto? Mikroskopem? Elektronowym może? Nikt sobie tego pytania nie zadaje, bo to by psuło propagandę. Dlaczego odrzucam istnienie opatrzności? Ja może nie tyle odrzucam istnienie opatrzności, ile po prostu w żadną opatrzność nie wierzę, a nie wierzę po prostu dlatego, że nic za tym nie przemawia. Nie wierzę w istnienie opatrzności na takiej samej zasadzie, jak to, że nie wierzę w istnienie krasnoludków. Nikt krasnoludka nie widział i nic nie, nie wskazuje na to, że krasnoludki istnieją. No ktoś może naturalnie twierdzić, one istnieją, a że ich nie widzimy, to tylko dlatego, że one tak szybko się ukrywają przed nami. Ktoś tak może powiedzieć. Takie rozumowanie mi się wydaje jednak dziecinne. I na podobnej zasadzie uważam, znaczy na podobnej zasadzie nie wierzę w żadną opatrzność, że to znowu jest pozostałość dawnych form myślenia, którą później, która później się transformowała. To pojęcie opatrzności na przykład w osiemnastym wieku, gdzie ludzie przestali właśnie wierzyć w opatrzność, Pojawiło się znowu w zamaskowanej formie jako wiara w rozum. W tym, w tym racjonalizmie osiemnastowiecznym, że rozum nas właśnie chronić będzie od nieszczęść. W dziewiętnastym wieku rozum ustąpił idei postępu, że jest jakaś taka, taki mechanizm w świecie opatrznościowy właśnie, który sprawia, że wszelkie zmiany idą ku lepszemu i coś, jakaś taka siła kosmiczna czy dziejowa nad nami czuwa. Ja myślę, że wiek dwudziesty pierwszy i koniec wieku dwudziestego, już wiek dwudziesty pierwszy z takimi wyobrażeniami skończył. To znaczy nie ma podstaw, żeby sądzić, że ktoś się nami tutaj opiekuje, czy ktoś, ktoś, czy coś się nad nami opiekuje. Nie. Według dzisiejszych wyobrażeń naszych, tych racjonalnych w każdym razie, jak mawiał Czesław Miłosz, człowiek jest sam i tylko we wszechświecie. Człowiek jest sam i zdany tylko na siebie. Trochę dziwne pytanie mi zadano, co ja sądzę o opętaniach. Umysłowo chorzy, no przecież. Nic więcej. Ale ja bym dodał jeszcze coś więcej. Coś podobnego sądzę o mistykach. Są tak zwani ludzie nawiedzeni, to znaczy psychicznie nie całkiem zrównoważeni. To nawiedzenie może mieć różne postaci, no bo dewiacje umysłowe mają przecież bardzo różne postaci. Na ten temat powinien się wypowiadać psychiatra oczywiście, a nie ja. I muszę powiedzieć, że jakkolwiek jestem jak najżyczliwiej usposobiony do Świętego Kościoła Powszechnego, te praktyki egzorcystyczne, które w Kościele są, praktyk- są stosowane, Dziwią mnie i odpychają, bo podwójnie. Raz, że się przyjmuje, że coś takiego jak opętanie istnieje, a drugie, że z tym opętaniem można jakoś walczyć symbolami religijnymi. Mi się wydaje, że to są formy myślenia dla filozofii racjonalnej nie do przyjęcia. Co sądzę o reformacji, o Lutrze i o Kalwinie w szesnastym wieku? Reformacja była wielkim wstrząsem dla chrześcijaństwa i ten wstrząs miał pewne efekty ozdrowieńcze, pewne praktyki, jak ten, jak ta, którą przede wszystkim, którą, przeciwko której głównie wystąpił Luter, jak handel odpustami zostały tam ukrócone, czy nawet zlikwidowane. Ale w sumie okazało się, że ta forma chrześcijaństwa, w każdym razie okazało się w dwudziestym wieku, że ta forma chrześcijaństwa niby taka bardziej racjonalna, to znaczy próbująca uwolnić chrześcijaństwo od pewnych elementów mitologicznych, takich jak kult świętych, że ta forma chrześcijaństwa okazała się wbrew oczekiwaniom mniej odporna na jady współczesności, to znaczy dwudziestego i, i, i naszego wieku, teraz obecnego. Chrześcijaństwo katolickie jest naturalnie też w trudnej sytuacji. Jak to powiedział Józef Ratzinger jeszcze jako prefekt Kongregacji do Spraw Nauki Wiary, zanim został papieżem, chrześcijań, Kościół, Kościół katolicki przypomina dziś łódź na wzburzonych falach, która ze wszystkich stron nabiera wody. Ale ta łódź nabiera wody, ale płynie.
A ta łódź protestancka chyba utonęła w ogóle. Także ocena reformacji jest niełatwa. Jak powiadam, pewne ozdrowieńce wtedy w szesnastym i później wieku wniosła, ale na dalszą metę okazała się formą chrześcijaństwa słabszą, nie tylko od rzymskokatolickiej, ale także od wschodnioortodoksyjnej. Ktoś się odniósł do mojej wypowiedzi, która zdawała mi się bezsporną, że czasy wielkiego używania się kończą, bo, że to, bo to były czasy gospodarki ekstensywnej i że idzie czas jakiejś biedy. Argumentem słuchacza jest to, że ludzi nie przybywa, a coraz nowe tutaj znajduje się sposoby wykorzystywania zasobów ziemi. Pierwsze stwierdzenie słuchacza jest zupełnie fałszywe, bo ludzi dalej przybywa i przybywa ich w zastraszającym tempie. Może nie aż takim, jak się spodziewano dwadzieścia czy trzydzieści lat temu, ale przybywa ich dalej, a przede wszystkim jest już ich obecnie za dużo. Ziemia jest przeludniona. Gdy ja, ile to było lat temu, siedemdziesiąt, chodziłem do szkoły podstawowej, powszechnej wtedy, siedemdziesiąt pięć lat temu, powszechnej, na lekcjach geografii wtedy nas uczono, na pewno prawdziwie, że na Ziemi mieszka dwa miliardy ludzi. Teraz pod koniec jednego mojego życia, czyli na przestrzeni życia jednego człowieka, słysz, i okazuje się, że przybyło na stylu, że obecnie mieszka siedem miliardów. siedem miliardów ludzi, a do, prze, przewiduje się, że do połowy tego stulecia, czyli gdzieś do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, będzie ludzi dziewięć miliardów. Takie są przewidywania demograficzne i nie wiem, skąd ten słuchacz bierze to swoje twierdzenie całkowicie gołosłowne, że ludzi nie przyrasta.
Więc to jest po pierwsze. Po drugie, apetyty ludzi niesłychanie rosną. To nie tylko chodzi o to, o tym żeśmy też już kiedyś tu mówili, nie tylko chodzi o to, ile ludzi jest, ale o to, że każdy chce mieć, będziemy o tym jeszcze później mówili, że każdy chce się coraz bardziej rozprzestrzenić na tej skończonej ziemi. Ja mówiłem na którymś poprzednim, w Polsce to widać szczególnie, może nawet wyraźnie. Mówiłem na którymś z poprzednich tutaj, bodajże nawet przedostatnim spotkaniu z Państwem o rosnącej ilości samochodów i o tym, że w Polsce jest tak, że o różnicy między Polską a Niemcami, że w Berlinie przypada trzysta samochodów na tysiąc mieszkańców, a w Warszawie pięćset. Ale słyszę coś więcej jeszcze, co warto tu dodać. W Berlinie ta ilość samochodów na mieszkańc, na, na tysiąc mieszkańców maleje, ma tendencję zniżkową, a w Warszawie odwrotnie, rośnie, ma tendencję zwyżkową. Wobec tego nie jest istotna tylko sama ilość ludności, ale są też istotne aspiracje ludności. Te siedem miliardów mają większe aspiracje niż miały te dwa miliardy siedemdziesiąt pięć lat temu, jak ja wtedy do tej mojej szkoły powszechnej numer dwanaście w Toruniu chodziłem. I to jest ta bariera, z którą się musi rozwój cywilizacyjny zderzyć. Bo te, to nie chodzi, ja mówiłem tutaj po, Polska, Niemcy, ale to jest Europa. Ale te miliardy to jest przecież Azja i Afryka i Ameryka Południowa. Im, tym miliardom, przez telewizję, przez film, przez internet, przez jakieś tam komórkowce czy nie komórkowce, pokazuje się to bogactwo.
Czego oni przedtem nie znali. No, siedemdziesiąt pięć lat temu nie było internetu, nie było telewizji, nie było, nie było kina w Afryce, w jakimś, w jakim, w buszu nie wyświetlano, nie było telewizorów. Teraz w, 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 w każdej chacie w buszu jest pewnie jakiś telewizor. I te miliardy to widzą. I prą do tego. Że oni też chcą mieć, stąd ten olbrzymi napływ, napór imigracyjny na Europę, z którym Europa nie wie, co zrobić. Także te wyobrażenia tego słuchacza, że dlaczego miałoby się to używanie wielkie skończyć, jak w tym filmie to się nazywało, to wielkie żarcie cywilizacyjne skończyć, to jest takie myślenie życzeniowe, no, że, które nie, nie może się pogodzić i to nawet można zrozumieć, że się z tym trudno pogodzić. Nie może się pogodzić z faktem, że dobre czasy się kończą. Dla Europy. Dla Europy. Bo ci tam w buszu czy w jakichś górach wschodniej Azji ich stopa życiowa pewnie się podniesie. Może trochę. Ale żeby ich stopa się podniosła choć trochę, to nasza będzie się musiała bardzo obniżyć. To są naczynia połączone. Takie są według mojej oceny, i nie tylko mojej zresztą, fakty, bo Klub Rzymski tak zwany tego samego zdania już był trzydzieści lat temu.